Cześć, witajcie w Szafie Fana w nowym odcinku z reprezentacją i to z uczestnikami ostatnich Mistrzostw Świata w Katarze. Przed wami Tunezja, ich super koszulka i ciekawostki. Tylko o subie z dzwonkiem i łapkach w górę nie zapominajcie. Tunezja sześciokrotnie brała udział w Mistrzostwach Świata. Ani razu nie wyszli z grupy. W Katarze znaleźli się w grupie z Francją, Australią i Danią i zebrali 4 punkty, wygrywając co ciekawe z Francją, której nikt inny nie pokonał na tych mistrzostwach w regulaminowym czasie gry. Trzech Polaków było selekcjonerami Tunezji. To Antoni Piechniczek, Ryszard Kulesza i Henryk Kasperczak. Henryk Kasperczak nawet dwukrotnie, 1994, 8 i 2015, 17. Tunezja tylko raz została mistrzem Afryki. Puchar Narodów Afryki zdobyli w 2004 roku. Swój pierwszy mecz Tunezja rozegrała w 1957 roku. W herbie ich federacji znajduje się tak jak u nas orzeł bielik, tylko amerykański. Hamadi Agrebi Stadium to tu swoje mecze domowe rozgrywa reprezentacja Tunezji. Ich największymi rywalami są sąsiednie kraje, czyli Algieria, Maroko i Egipt. A teraz już koszulka reprezentacji Tunezji z tego odcinka Szafy Fana. To domowy czerwony trykot, w którym grali na Mistrzostwach Świata w Katarze. Dokładnie taki sam model, w jakim grają piłkarze, więc bardzo opięty. Z logo producenta technicznego Kapy, logo Federacji Piłkarskiej Tunezji i bardzo ciekawym wzorem, który dobrze widać na całym przodzie koszulki. Ta grafika to znaleziona w 1909 roku zbroja Hannibala, poświęcona właśnie temu legendarnemu kartagińskiemu generałowi. To model Combat System, co widać też na przypince potwierdzającej autentyczność. Jest i metka, białe wstawki, kapę na rękawach, a z tyłu mamy i flagę Tunezji. Poza tym dość pusto. Przed nami kolejne odcinki, więc zostańcie ze mną, klikając w czerwony przycisk z subikiem i dzwonek.